Hejka! Teraz na tapecie wzory skróconego mnożenia, tym razem z odejmowaniem, czyli jest to kwadrat różnicy, ponieważ siedzi różnica w środku. I wzór mówi tak. Najpierw musisz podnieść pierwszy wyraz do kwadratu. Odjąć, ponieważ tu jest minus, to i tu jest minus. Podwojony pierwszy razy drugi, czyli to razy to razy dwa. I dodać drugi wyraz do kwadratu. To tak jak mówi wzór. trzy x do kwadratu. Odjąć. Pierwszy razy drugi razy dwa. trzy x razy pięć razy dwa. Dodać drugi wyraz do kwadratu. Tutaj musimy podnieść i, i trójkę do kwadratu, i x do kwadratu. trzy do kwadratu to jest dziewięć, a x do kwadratu to kwadrat. Po prostu x kwadrat. trzy razy pięć piętnaście, razy dwa trzydzieści. Ponieważ z przodu stał minus, to to będzie minus trzydzieści x. I drugie wyrażenie do kwadratu. Przed nim stał plus, więc ja też piszę plus. pięć do kwadratu dwadzieścia pięć. Jedziemy dalej. siedem a do kwadratu. Odjąć pierwszy razy drugi razy dwa. siedem a razy b razy dwa. Dodać drugi wyraz do kwadratu. siedem do kwadratu czterdzieści dziewięć. A do kwadratu to a kwadrat. siedem razy b, siedem a razy b to jest siedem a b. Razy dwa czternaście. Przed nimi stał minus, czyli to będzie minus czternaście a b. Wszystkie litery zbieramy. I dodać b kwadrat. B jest literą, więc tak sobie zostanie, tu już nic z tym nie zrobimy. Kolejny sam przykład na literkach. Tu jest x, czyli jeden x i jeden m, ale będziemy to traktować normalnie, czyli x kwadrat, potem mamy podwojony pierwszy razy drugi, czyli x razy m razy dwa. Odjąć x razy m razy dwa, dodać drugi wyraz do kwadratu. Z tym x-em za dużo nie zrobimy, czyli go przepisuję, a tu po prostu usystematyzuję to, jakoś inną kolejność zachowam. Najpierw będzie dwa x m albo mx wsiorybka i plus m kwadrat to muszę przepisać. No to znowu jedziemy. Pierwiastek z siedem do kwadratu. Odjąć. Cały czas tu jest minus przy podwojonym iloczynie, bo jest w środku minus. Pierwiastek z siedem razy trzy b razy dwa. Dodać trzy b do kwadratu. Pierwiastek z siedem z tym kwadratem to się zjada i zostaje nam po prostu siedem. Pierwiastek z siedem razy trzy to są trzy pierwiastki z siedmiu, razy dwa to jest sześć pierwiastków z siedmiu. Dodatkowo literka b do nich się dołącza, bo ona siedziała w całym tym mnożeniu. Dodać trzy do kwadratu to dziewięć, a b do kwadratu to b kwadrat.
Pierwiastek z pięciu, za nim k do kwadratu. Teraz to razy to razy dwa. Pierwiastek z pięciu k razy jeden razy dwa. I dodać drugi do kwadratu. Podobna sytuacja. Pierwiastek z pięciu z kwadratem nam się zjada i zostaje sama piątka, ale k nie miało pierwiastka, więc ono będzie do kwadratu. Tu jak to wszystko wymnożę, to będzie tak naprawdę dwa pierwiastki z pięciu k. I dodać jeden, bo jeden do kwadratu to jest dalej jeden. Tu sama zabawa na pierwiastkach, czyli pierwiastek z dziesięciu do kwadratu odjąć. Pierwszy razy drugi razy dwa. Pierwiastek z dziesięć razy pierwiastek z trzech dodać pierwiastek z trzech do kwadratu. Pierwiastek z dziesięciu z kwadratem, znowu kwadrat z pierwiastkiem się zjada, zostaje dziesięć. Tutaj jak pomnożę, współczynniki przed pierwiastkami to jest dwa i jeden. dwa razy jeden to oczywiście dwa. A pierwiastki są tego samego stopnia, więc mamy prawo wrzucić to pod jeden pierwiastek i pomnożyć, czyli to będzie pierwiastek z trzydziestu. I znowu pierwiastek z trzech do kwadratu, kwadrat z pierwiastkiem się zjada, zostaje nam samo trzy. Tu i tu są wyrazy podobne, czyli z tej samej bajki mamy prawo je dodać. Zawsze pamiętajcie, że interesują nas swoje brzuchy, nigdy na plecy nie patrzę. Ja nie zrobię, że to jest dziesięć odjąć trzy, bo ten minus tyczy się tej liczby. To będzie dziesięć plus trzy, czyli trzynaście, a tu sobie przypiszę dwa pierwiastki z trzydziestu. Dziękuję i do usłyszenia ponownie.